Cześć, siemaneczko, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj będziemy mieć na kanale unboxing oraz test takiej najbardziej kultowej, najmniejszej, najbardziej ulubionej wiertarko-wkrętarki, nowy model marki Parkside. Jest to wiertarko-wkrętarka na akumulator 12V, model PBSA 12E4. Co ciekawe, ten cały zestaw, co tutaj mamy w tym pudełku, zawiera różne akcesoria oraz zawiera akumulator nowego typu, nie mówię o Parkside Performance oczywiście, oraz ładowarkę. Ten zestaw jest w nietypowej walizce, to jest nowość, taka dosyć duża walizka, ale dlatego właśnie, że mamy cały zestaw akcesoriów. Mamy dodatkowe trytytki, takie zabezpieczenie. No i w takim zestawie tutaj mamy kilka takich pojemniczków wyciąganych. Mamy tak solidny punktak, zestaw kluczy nasadowych do wiertarki czy zakrętarki udarowej nawet, z fazownikiem, miarka i to 5-metrowa, calowa i metryczna. Następny pojemniczek, dwa rodzaje bitów, bity długie, płaskie, krzyżakowe, PZ2 i największy T30 oraz trochę krótsze, również T30. Taki sam zestaw, tylko po prostu krótszy. Następny pojemniczek to tutaj mamy nożyk, taka gumowana rękojeść. Dobrze to wygląda. A tutaj jest ołówek. Myślałem, że to jest nożyk też, a to jest właśnie ołówek. Fajnie, ołóweczek oraz wkłady do ołówka. Tu mamy jeszcze dwie sztuki.
Mam nadzieję, że są uniwersalne, że możemy po prostu z innych też narzędzi dostosować sobie po prostu. W tym pojemniczku mamy wiertełka do metalu od 1,5 i takie mamy rozmiary do maksymalnie 6,5 oraz komplet bitów i jeszcze jeden zestaw, jedno pudełeczko, dziesiątka największy to są wiertła do drewna, czwórka najmniejszy i dodatkowy taki bit, przejściówka. Zdziwienie dla mnie i jeszcze zaskoczenie. Dlaczego? Bo ja byłem przekonany, że tutaj jest tylko jeden akumulator, a mamy akumulatory dwa. 2 amperogodziny. I tu mamy założony jeden akumulator. Mała, poręczna, wygodna w użytkowaniu, ogumowana tutaj fajnie, wszędzie. Tu są takie wypustki, jak odkładamy, nie ślizga się. I jeszcze dodatkowo tutaj mamy uchwyt wiertarski, który możemy sobie ściągnąć. Dobrze spasowany, ciężko go nawet wyciągnąć. Maksymalny moment obrotowy możemy ustawić od 1 do 19. No i oczywiście samo wiercenie. Pierwszy bieg oraz drugi bieg. Nie ma takiego zbytniego dużego tutaj luzu, jakiś tam jest, ale to jest właśnie element, który ściągamy i dlatego on jest, ten luzik musi być, ale nie ma jakiegoś nadmiernego luzu.
W zasadzie jest niewidoczny dla oka. I jeszcze mamy ładowarkę. Ładowarka 2,4 ampery. Ciężar z akumulatorem około 1 kg. Na pierwszym biegu od 0 do 350 obrotów na minutę. Na drugim biegu od 0 do 1300 obrotów na minutę. Maksymalny moment obrotowy to jest 28 Nm. Wiertełka, jakie możemy tutaj zastosować, od 0,8 mm do 10 mm. Maksymalne wiercenie w drewnie 25 mm, w metalu 10 mm. Małe, poręczne do drobnych prac, wygodne, a chyba najczęściej właśnie używamy różnych takich drobnych prac. A tutaj mam starą wiertarko-wkrętarkę, ale jeszcze hula, stary typ akumulatora i ona jeszcze działa. Co prawda już nie mogę wyczuć tych obrotów, żeby zwiększać na przykład i później nagle wchodzi na duże obroty, tu już coś się podziało, ale swoje zrobiła i pora na nowy model. Próbę zrobimy w ten sposób, że wkręcimy takie wkręty. Są to wkręty o długości 45 mm, 10 sztuk wkręcimy i średnicy 3,9 mm. Zastosujemy odpowiedni bit PH2, no bo wkręty są typu PH2. Wkręca bez najmniejszego problemu. Czasem przeskoczy na tym bicie, no ale to są bity dostosowane do tych wkrętów. Najlepsze są takie bity typu T, to wtedy nie mam szans, żeby to po prostu wyskakiwało. Wkrętareczka tak bardzo delikatnie pracuje, nie szarpie nią, nie jest taka agresywna jak bezszczotkowa, wygodna. Wykręcimy teraz te wkręty.
Teraz wiertłem Fi 10 przewiercimy taką deseczkę. Damy drugi bieg. Jak jest ostre wiertło, to wchodzi jak w masło. Tu jest dobre 5 cm, jak nie więcej. No i w sekundę żeśmy to wywiercili. Zróbmy kilka otworów. Momentalnie to wierci. Super. Teraz zastosujemy troszkę trudniejsze zadanie dla tej wiertarko-wkrętarki. Przynajmniej 5 takich wkrętów wkręcimy. To są PZ2 bity, takie muszą być. Jak widać właśnie po główce trzeba stosować właśnie odpowiednie bity do tych różnych wkrętów, jakie mamy. Tutaj mamy 80 mm Fi 5. Wkręcimy do takiej kantówki 100 na 100 mm i spróbujemy jeszcze przewiercić taką kantówkę wiertłem łopatkowym Fi 16 mm. W tym zestawie mamy bity PZ2, także spokojnie możemy użyć odpowiedniego bita i on bardzo dobrze pasuje do wkręta właśnie takiego z oznaczeniem PZ2. Możemy zastosować dodatkowy uchwyt. Nie musi być oczywiście ten uchwyt wiertarski. Bezpośrednio stosujemy tego bita.
Jak mamy odpowiedniego bita do odpowiedniego wkręta, to nam nic nie przeskakuje. Trzeba użyć trochę siły, żeby to po prostu też nie wyskoczyło. Bardzo ładnie wkręca. Nic nie przerywa, nic nie odcina. Super. Fajna sprawa. Zobaczymy, jak sobie poradzi na drugim biegu. Tutaj od góry na dół będziemy wiercić. Momentalnie żeśmy przewiercili, naprawdę super ostre wiertło. Także jak najbardziej polecam tą wiertarko wkrętarkę. Jest tania, bardzo fajnie zrobiona, solidnie i przez bardzo długi okres czasu możemy pracować tą wiertarko wkrętarką. Dodatkowo mamy 3 lata gwarancji. Także dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć. Taki krótki filmik, unboxing, test. Hejka.